Gmina Działdowo podpisała umowę na realizację kolejnej ogromnej inwestycji, tym razem związanej z siecią wodociągową. Koszt ponad cztery miliony złotych.
Jesteśmy już w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym i, i zaczynamy, zaczynamy w gminie Działdowo e, inwestycje, oczywiście e, przetargi, podpisywanie umów. I dzisiaj zaczynamy, jest to e, pierwsze podpisanie umowy na, na stację uzdatniania wody e, w miejscowości e, Turza Wielka. E, Cały koszt, e, kosztorys wyniósł około siedmiu milionów. E, Po przetargu wygrała firma z Olsztyna, kwota cztery miliony trzysta, więc, więc naprawdę, naprawdę duże, duże oszczędności. Będzie, będzie wybudowany całkowicie nowy budynek. Oczywiście do tego z całymi z przyłączami też fotowoltaika, magazyn prądu, będzie nowy agregat prądotwórczy. Będzie to też bardzo nowoczesny budynek, bo no, nie trzeba będzie go zbytnio nadzorować, będzie to, będzie to z dosyć sterowany, powiem tak, z daleka, gdzie, gdzie pracownicy będą, będą mogli, mogli nadzorować ten budynek. Ja się cieszę, że, że otrzymaliśmy te pieniądze, bo naprawdę y, potrzeba było. Y, Wiele problemów nam już o, od kilku lat to przysparza, bo stacja uzdatniania wody wbudowana była kilkanaście lat temu na cztery miejscowości oczywiście, ale te miejscowości w tej chwili się bardzo rozwijają. Praktycznie przez kilka lat tam o pięćdziesiąt procent mieszkańców wzrosło, a stacja uzdatniania wody nie była do tego przystosowana, dlatego taka, taka decyzja. Yy, otrzymaliśmy pieniądze, dzisiaj podpisaliśmy umowę, do końca października jest yy, wykonanie. Mam nadzieję, że firma, która, która wygrała, sprosta temu zadaniu i, i w czasie, w czasie wykona tą inwestycję. A chciałem powiedzieć, że, że yy, do przetargu stanęło dwadzieścia jeden firm. No naprawdę, naprawdę dużo jeszcze. Jak ja tu pamiętam, to w żadnym przetargu tyle, tyle firm nie uczestniczyło w tym przetargu. Ale no, kwota oczywiście jest o wiele, o wiele mniejsza, ale myślę, że firma, która, która to będzie wykonywała, zrobi to na czas i też wszyscy będą z tego zadowoleni. Oczywiście gmina, ale najbardziej mieszkańcy, bo y, sytuacje zdarzały się już w ubiegłym roku, że brakowało wody i to też jest taki argument, żeby szybciutko wykonać tą nową stację uzdatniania wody.
Trzymamy kciuki za powodzenie inwestycji. Początek prac przełom lutego i marca. Koniec październik.